Witam wszystkich raz jeszcze. Zamiast patrzeć na mnie i słuchać, możecie poglądać coś innego w tym czasie. I raz jeszcze wspomnę do tych wszystkich, którym wam jest ciężko zaakceptować, co jest napisane w Słowie. Mi to przyszło łatwo, gdy ja po raz pierwszy usłyszałem, zobaczyłem w Słowie, ktoś mi pokazał te wersety. Ja wiedziałem, że co ja będę tutaj stawiał kontrę temu, jeśli w Słowie jest konkretnie napisane, że Jezus jest pierwociną każdego stworzenia. Żeby to potwierdzić, czytamy też: Tyś jest synem moim, jam cię dzisiaj zrodził. I niektórzy z was mogą powiedzieć i mają prawo mówić i myśleć jak chcą, że to jest mowa o narodzeniu się tutaj Jezusa w ciele, na ziemi. Tym samym wiecie, że On istniał już dużo wcześniej. Więc jaki to ma sens? No ale każdy w swojej głowie układa różne rzeczy po swojemu, jak tylko chce, jak tylko woli. Tak więc co ja będę tutaj wam przewracał w głowach, jeśli chcecie zostać przy swojej wierze, ja wam tego przecież na siłę nie wkładam do głowy. Nie mówię wam, że jeśli nie uwierzycie tak jak ja, to będziecie w piekle. Absolutnie ja tak nie uważam. Tak więc chciałem tylko, żebyście naprawdę zwrócili uwagę na to, co jest tam napisane, a to, co jest tam napisane, to jest drogą do Ojca. Tam też jest napisane, że nikt nie może przyjść do Ojca, jeśli do mnie, jeśli go Ojciec najpierw do mnie nie pociągnie. Więc Ojciec najpierw pociąga do Syna, a następnie my, będąc w Synu, jest następny wers, że On jest drogą. Ja jestem drogą do Ojca. Jedyną droga do Ojca jest poprzez Syna. Gdzie idę, wy wiecie i drogę znacie. Panie, nie wiemy, gdzie idziesz i jakiej drodze mówisz. Ja jestem drogą, powiedział Pan. Więc słuchajmy słowa i stosujmy się do tego, co jest im napisane.